Ruszymy śladem pierwszych odkrywców. Poszukamy ciekawych ludzi. Wczujemy się w klimat nowych miejsc, smakując miejscowe potrawy. Jak przystało na nowych odkrywców, ruszymy śladem strażników wody. Poznamy twarze w maskach i szybkie stopy. Na wspaniałą przygodę zapraszamy we wtorek o 20:45. Było ich milion. Byli najczystsi rasowo. Nie wierzyli w starych bogów. Ubóstwili Heydricha, Himmlera, Hitlera. Nie znali litości. Drżować. W czwartek o 20:45. Historia bruklińskiego ćpuna, który przestał. Burns, prawdziwy amerykański gangster. Był władcą imperium, zgubiła go próżność. Gdy zdradzili go najbliżsi, on zdradził ich w dwójnasób. Pan Nietykalny.
Chcesz zaangażować bożyszcze tłumów? Napisz wstrząsający scenariusz. Uwierz w swoją dobrą gwiazdę. Przygotuj gitarę z niespodzianką. Z pieśnią na ustach ruszaj w nieznane. Zagrodzą ci drogę harpie asystentki. Zaplączesz się w pajęczynie znajomości. Ochroniarz Cerber rzuci ci się do gardła. Zabłądzisz w labiryncie wielkich wytwórni. Stoczysz krwawy bój z legionem sekretarek. Czy zdobędziesz wymarzone trofeum? Polowanie na Johnny'ego Deppa. W poniedziałek 13 kwietnia o 20:45.
So beautiful. Oh, great.
Ding, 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 ding.
Yeah, it's beautiful.
I'm quite nervous.
Domo. Z pasją o ogrodach.